Cześć, z tej strony OneGameplay. To jest kolejny odcinek moich infożmijek. W tych infożmijkach porozmawiamy, porozmawiamy sobie na te trzy tematy, które macie na ekranie. Czyli o beznadziejnych komentarzach, o Oblivionie i o Terrarii. No to tak, zaczniemy od pierwszego podpunktu. <clears throat> Albo nie, od trzeciego, o tak. Chodzi o Terrarię. Hmm. Co sobie możecie o tym pomyśleć? No tak, chodzi o to, że yy, zapowiadam, i to jest takie, i to jest moje zapytanie dla was. Czy chcieliby, czy widzielibyście mnie w roli tego, abym e, nagrał serię e, Terrarii? Bo nie mam co za bardzo na razie, bo mam słaby komputer, więc Teraria może oprócz Lajotów i e, tych innych, e, więc może Teraria. Jeżeli tak, to proszę napisać tak w komentarzu, e, pod tym film napisać e, Teraria, napisać trzy kropka tak albo trzy kropka nie. To jest tak. The Elder Scrolls cztery Oblivion. Jeżeli chodzi o to, <clears throat> wcześniej pytałem was, czy chcecie, abym to kręcił. Ale kilka osób pisało, że nie widzi mnie w tej roli. Kilka, dwie czy jedna tam pisało, że e, ja chcę, więc postanowiłem, że nie będę tego kręcił. W sumie już. No, więc nie będę. No i to było tyle. I teraz, najważ- teraz najważniejszy punkt <clears throat> InfoŻmijek. Chodzi o beznadziejne komentarze pod moimi filmikami. Czy nie wszystkimi, tylko odnośnie konkursów, czy jakiś tam. Opiszę na przykład, że jest ten konkurs, teraz dodałem konkurs świąteczny, zapraszam do udziału. <laughs> I nie chodzi o to, że <clears throat> tam jest, piszę, zasubskrybuj mój kanał, łapka w górę pod filmikiem i komentarz. No i jak niektórzy ludzie piszą, biorę udział, super komentarz. Jakiś śmieszny komentarz o świętach, bomba komentarz. Podoba mi się. Nie wiem, jakieś tam jeszcze fajne komentarze bez przekleństw, tam nie wiem, fajne komentarze, okej, bardzo fajnie, ale chodzi, jeżeli chodzi <clears throat> o takie komentarze jak na przykład, nie będę wymieniał tutaj z, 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 z tego, z niku, na przykład dżem, nie wiem, tam czekolada, ciastko, czy jakieś takie komentarze. Możecie sobie sami wejść na konkurs świąteczny i sobie pooglądać te komentarze. <clears throat> Przepraszam. Chrypka. I denerwują mnie takie komentarze. No bo to jest głupie po prostu. Nie, na, na, jeżeli nie chcecie, żeby byliście takie pisać, piszcie takie komentarze, to jest beznadziejne. Napiszcie jakiś fajny komentarz o święty, teraz jak na temat świąt, on jest koment, e, no, konkurs, to nie wiem, napiszcie jakiś fajny wierszyk o świętach i pod spodem biorę udział, albo nie wiem, samo biorę udział, albo jakiś kawał i biorę udział, bo nie wiem, dużo jest sposobów, ale nie, kurde, jakiś tam dżem, ciastko, czekolada. To jest głupie po prostu, ja tego nie, nie toleruję. To nie, nie śmieszy mnie to.
Jeżeli was to śmieszy, to fajnie, ale mnie nie śmieszy. No więc tak. Zacznę, powtórzmy to. Teraria. Jeżeli chcecie, abym nagrał Terrarię, to y, napiszcie trzy kropka tak w komentarzach. A jeżeli no, to dwójkę, no, no Oblivion to wiecie już. I te beznadziejne komentarze. Jak wspominałem, jakieś fajne komentarzyki, nie wiem, jakiś kawał, wierszyk o świętach, jak bo jest teraz e, konkurs e, na święta akurat zapowiedziany. E, chodzi wierszyk, kawał, na przykład, a nie, bo nie, sam biorę udział. No, a nie, i nie jakieś beznadziejne komentarze. No. Myślę, że to by było na tyle tych infożmijek. Mi się tu akurat Steam aktualizuje. Dobra, to było na tyle infożmijek. Ja jestem one GemPlay i do zobaczenia.